A dzisiaj mamy zawodnika A8 D3 4.2 TDI. Czy dzisiaj on już troszeczkę stoi, bo 2 dni z tymi świecami walczyłem, żeby je wyciągnąć. Ogólnie wszystkie oprócz dwóch poszły, powiedzmy, w miarę normalnie. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. 2 dni moczenia, znaczy tak, najpierw nagrzania, później ostudzenia w odpowiedniej temperaturze, odkręcenia, bo ja rozgrzewam motor i czekam, aż idzie. No mam na to swoje patenty i no poszła, bo normalnie to tam ktoś się chyba nie chciał podjąć, ale później ją namoczyłem, później ta o dziwo była dużo trudniejsza do ruszenia, ale jak już ruszyła, to poszła jak spłatka. Parę pierwszych tylko obrotów, a tą naprawdę wyciągałem ze 30 minut. Nie wiem, co tu się działo, jak to ten. Ja zawsze składam na smar ceramiczny, nie ma problemu.